Siemanko, z tej strony Fabian. Ja widzicie, przed odcinkiem kupiłem sobie 40 gemów i sprawdziłem, czy jest w sklepie. Dobra, dobra. Pakiet powitalny Megabox. Dalej, dalej. No i to tyle. No tego obiecałem, kupujemy Megaboxa. Tylko jaka szansa jest trafienie na legendę jakąś postać. Punkty mocy, monety są rzadki zadymiarz, bardzo rzadki zadymiarz, epicki zadymiarz. Myślimy, że coś wypadnie. Jak coś wypadnie, będzie dobrze. Proszę o jakąś postać. 6! Jest postać! 240, 244 klejnotów, 11 do Bula, do Dynamike'a 16, do Jessie 20, do El Primo 43 i do BA65, proszę o legendę. Penny! Nie, dobra, Penny może być. I Penny, jeden bonus na wydarzenie i 3 gemy. No, dobry megabox był. A więc zrobię przerwę. Dobra, już jesteśmy i możemy ulepszyć sobie naszą postać. Mamy tyle golda. Mamy Penny. Nareszcie Penny. <coughs> Teraz bardzo czekam na tego zadymiarza. Nie wiecie, jak długo na niego polowałem, tylko żeby go dostać. No, czekałem tak długo. I piszcie w komentarzach, jak będą promocje, to coś kupimy może. Ale nie, będziemy teraz zbierać. Gemy będziemy zbierać. Na 20. Dobra, niszczymy. Tutaj skrzynka po 900 bije. A ta epicka po 800, no to tu jest jakaś różnica. A tylko stówkę, a tak to się niczym więcej nie różni. Ten tik chce mnie wykastrować. O tu Piper.
No czasami będę tak robił. Czy po prostu ucieszyłem, jak zobaczyłem, że mamy nową postać. Myślałem, że to będzie legenda. Czekam na tę legendę. Będzie czekał kilka razy na legendę. Coś ty kurwa powiedział na mój mortar? Ty złodziej zajebany. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Jest plus na Penny. Penny! Jednak moje stare konto wraca do gry. Otwieramy, co wypadnie nam. 14 klejnotów, 5 mocy do Rozy i 7 do Shelly i 1 kitek na wydarzenie. Bilet. O, eliminacja. <clears throat> Co jest dzisiaj na eliminację, ale sobie zagramy sobie. Dobra, lecimy. Eliminację. Ja sobie muszę iść po parę klipsa jakiegoś. Żeby więcej zadawać na samym starcie. Może, że ona ode mnie więcej bije? Nie, bo ja o niej więcej biję. O. Ja mam więcej teraz życia. Ona jest... Kurde. Sorry, że ja nic nie gadam, no ale ja się skupiam. Tylko rikoszeta zabić. A. Dobra.
Ricochet jakiś pojebany. Nie, serio, jakoś tam wyzywam, nie wiem, Anglika. Ale on ile ma parę cubesów. Jestem pierwszy. Muszę utrzymać tą równowagę pierwszeństwa. Wiedziałem. Jestem trzeci. Mam chyba najwięcej parę cubesów w tej grze. Tak myślę. No. <clears throat> No w sumie jak będziemy utrzymywać taką równowagę. No, z parę cubesami 12 parę cubesów. Mój mortal ginie, nie, ja do tego nie mogłem by dopuścić. Mi mortal umierał. No to wiem, ale teraz się ciągle to... Ale jestem pierwszy chociaż, jestem pierwszy. Pewnie się pytacie, dlaczego ja kupiłem sobie jeszcze nie doładuję gemów i kupiłam jeszcze innego megaboxa. Bo ja wam powiem. Bo ja chcę pozbierać. A. I widzicie, mamy dwie, możemy coś, może teraz nam wypadnie coś. To wypadnie z skrzynki. 12 monet. 5 punktów do kupa i 8 do bóla. No, fajne, fajne. 68 monet do 8 do Colta, 10 do Bula i do B 12 i 1 na wydarzenie. No, jak widzicie, Penny się sprawdza na ten tryb. No, co pójdziemy, nie wiem. Na starcie jakie trzecie <coughs> było?
Czekamy, aż się podładuje. A zapomniałem wam coś powiedzieć. Live będzie ogólnie z iluś tam subskrypcji, ale nie wiem, bo będę musiał napisać do kogoś tam, że mają mi pozwolić, że mam mieć dostęp do nagrywania ile, bo ja muszę sobie wpisać swój numer telefonu, wpisuję i on kłamie, że to nieprawdziwy, jak ja mam prawdziwy swój numer telefonu. Spoko jesteśmy. Niszczymy skrzyneczkę. Bo jak widzicie, ten Poco nic nie zrobi pewnie. Nareszcie się wziął za chociaż skrzyneczkę jakąś. Chociaż mi o to chodziło, żeby wziąć za jakąś skrzyneczkę się. Dobijać! Dobrze! Tutaj sobie stawimy mortara. A będę sobie każdego brał na dystans. Niech tutaj nie podejdzie, bo się wystraszy mortarami mojego. Ten mortar gdzieś sobie tak stoi i takie czeka na kogoś. Dawaj, dawaj go, dawać! Dawać tego skurczybyka małego! Po jak mój mortar nie chce się postrzelać sobie. O, dostał piękną bułeczkę. Rodzajcie. Pyk, pyk, pyk. Przecież kolejny limbo. Dam tu mortara już jest po was. No a po co się tu mieszać? Ty po komu tam zginie? Mój mortar mnie chroni, zapomniałeś. Dobra, sorry. Wygraliśmy! Dwie rundy chyba, trzy wygraliśmy chyba rundy, czy nie? Tak, trzy rundy. 72. Nieźle, nieźle tą pani. Dobra. <clears throat> W następnym odcinku wbijemy te 700, czy nawet w tym. Moim zdaniem daleko zostało do kilka. 18 monet, 10 punktów do Jessie, 10 do Karła i jeden kitek na wydarzenie. Sorry, że słyszę tam muzykę, no może trochę podgłośnie. Ale sorry, że tam słychać muzykę. Będę miał słuchawki, będę mógł wtedy nagrywać. Lepiej. To jeszcze mikro muszę mieć. Ja powinienem powiedzieć mamie, żeby mi kupiła od razu mikro na te święta. Ajajajaj, to też jest... No po prostu, bo ja mam słuchawki. <coughs> Zapomniałem, że ja nagrywam i ja od razu chciałem mikro sobie kupić. Ja nie mogę sobie podłączyć takiego siemanko i byłbym nie wiem. Jak pojebany gadam. Trochę mnie nie słyszeć. To wiem. Wiem, że mnie nie słyszy dobrze. Bo oglądam swoje same odcinki. Zobaczę, jak to wychodzi dobrze. Czy to w ogóle dobrze wychodzi? Czy to jest dobrze? Czy to nie jest złe? Czy ja nie przeklinałem? No ja tak zawsze robię. Ja coś przeknę, to to nie słyszę. A, ba, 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 ba. Dawaj, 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 dawaj. Co? Co mi zrobisz? No co mi kurde zrobisz? A! Jednego meczu nie przegraliśmy. Dobra, przegraliśmy ten, ale 7+. 7+. Czwarta ranga na Penny już. No. Ja odbijam chyba mamy 300, 600, 600 żetonów. Lecimy dalej oczywiście. Ale inaczej Penią nie gra się na pierwszym poziomie, a ja chciałem po prostu sprawdzić, bo to ja. No i po tej rundzie już kończymy. No. Ja muszę coś zrobić i pakować prezenty już dla kuzyna. A wy też piszcie w komentarzach, czy do was przyjeżdża kuzyn czy kuzynka i może życzyć wesołych świąt. Ja już dlatego prawie nigdy nie mówiłem na odcinkach, bo jeszcze nie były święta pewnie. <clears throat> Znowu postawię mortera i teraz już się nie zbliży do mnie. Widzicie?
Patrzcie, nie mam. Dobra, wchodzę. Frank zabił. Ty Frank zły. Ty być zły! Gdzie ten Frank? Zły Frank. Ten Frank być zły, bo zabił mojego przyjaciela serdecznego. No, oni wszyscy zabijają. <coughs> Chociaż ja mam 13. Czemu mnie nie zaatakujecie? Bo się zawsze najsilniejszego zabija. 10 tysięcy OP! Pa, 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 tego tika. Ale go porobiła moja wieżyczka. Dobrze wieża. 5 plus 5. No to. Nara. Elo ludzie!